Witajcie na kanale Tarot z Planem Duszy w czytaniach na czerwiec. Oczywiście będą różne talie, na razie tylko na ekranie widzicie karty tak jak zwykle kabalistycznego tarota. Jest jedna talia innego tarota, Golden Tarot i jeszcze mamy karty wyroczni. Ale oczywiście w tych czytaniach pojawią się pewnie jeszcze inne talie, których tutaj nie prezentuję. Natomiast y, chciałabym na początek bardzo podziękować za to, że zaglądacie i słuchacie moich czytań, y, że subskrybujecie ten y, kanał i jest mi bardzo z tego powodu miło i cieszę, cieszę się ogromnie z Waszej obecności. Dziękuję bardzo za wszystkie wyrazy y, uznania czy wszelkiego rodzaju dary, które w ciągu tego czasu, od, na przykład od stycznia już od Was dostałam. Dziękuję za wszystkie komentarze. No i zapraszam na kolejne czytania. Oczywiście będzie w czerwcu czytanie na pełnię Księżyca jedenastego czerwca i dwudziestego piątego nów Księżyca. Oprócz tego czytania tygodniowe. No i dla wszystkich znaków zodiaku przygotowuję właśnie te czytania właśnie na czerwiec jako miesiąc, bo w jaki sposób trzeba tego tarota usystematyzować, żeby można było może znaleźć coś tutaj dla siebie. Zapraszam Was również na moją stronę internetową w w w kropka plan duszy kropka p l. Tam znajdziecie zaproszenie na kurs. Można tam zgłosić się na sesję też odczytu planu duszy, na sesję tarota, nadanie imion dziecku, sprawdzenie nakładki, czyli imion i nazwiska, które używacie obecnie, czy pseudonimów też. Ma to wpływ na nasze życie i to jest tak jak numerologia, tylko że jest to numerologia oparta o alfabet hebrajski. Także możecie znaleźć różne informacje w w w kropka plan duszy kropka p l. Tam też jest książka, którą można kupić, książka, którą przetłumaczyłam z angielskiego. Jest to taki podręcznik i można się, się pokusić o to, żeby sobie samemu obliczyć plan duszy. Także zapraszam Was już teraz do czytań dla każdego znaku.
Witam wszystkie raki w czytaniu na czerwiec, który to jest miesiąc Waszych urodzin pod koniec, dwudziestego pierwszego czerwca około godziny czwartej czterdzieści bodajże, jakoś tak dla Warszawy będziecie mieli wejście, w, w, słońce wejdzie w znak raka. No i oczywiście raki zaczną czas kolejnych swoich urodzin. Także jeszcze zdążę Wam złożyć życzenia, ale wszystkim tym rakom, które w końcówce czerwca mają urodziny, życzę wszystkiego dobrego. A teraz już zobaczymy, co tutaj karty pokażą, jaka jest energia na miesiąc czerwiec, co się pojawi, jak można to zinterpretować. O, słońce, świetnie. Myślę, że to jest bardzo dobra karta dla Was. Trochę u mnie ciemno jakoś, widzę. Zrobiła się cisza, bo obok sąsiedzi bardzo głośni byli, więc tak późno robię czytanie. Mamy słońce, czyli mm, jasność, pozytywne myślenie. Słońce to życie. Słońce to często jest dużo energii, która mm, daje nam takiego kopa troszeczkę, prawda? I to też jest y, właściwie ten czas, kiedy dwudziestego pierwszego czerwca będziemy mieli najkrótszą noc i najdłuższy dzień, co jest bardzo optymistyczne. A z drugiej strony <laughs> no to słońce później mm, będzie coraz krócej świecić, co już jest mniej optymistyczne, ale nadal słońce to jest pozytywność, to jest sukces. Z drugiej strony patrzyłabym również tutaj na mm, energię słoneczną, która może zasilać, która może dawać e, taką em, wizję tego, co dla nas znaczy sukces, czy czym jest dla nas słońce. Czy jest to tylko e, symbol, który ma nas ogrzewać, który ma wprowadzać takie poczucie, że jesteśmy e, ogrzewani, o-, oświetlani, że wszystko właściwie jest jasne i nic tutaj nie mamy do ukrycia. I myślę, że to też może te, być taki wydźwięk, że w czerwcu będziecie się czuli tak, jakbyście nie mieli niczego do ukrycia. A raki, no raki często chowają się w skorupę i kiedy się pojawia słońce, mam wrażenie, że tutaj jest czas dla Was na to, żebyście troszeczkę jakby bardziej byli otwarci na życie i na światło i pokazywali siebie autentycznymi, nie ukrywali właściwie przed światem swoich jakości, bo każdy ma różne zasoby.
o których wie lub nie wie. No, to tak różnie jest. Często nie znamy siebie do końca. Mamy to życie po to, żeby się poznać. Kim ja właściwie jestem? Więc ten czerwiec wygląda, że możecie tutaj dojrzeć swoje mocne strony i zasilanie jest tutaj no, na pełną, na pełną moc. Więc ładujcie swoje baterie w czerwcu. Dwójka monet. No i mam wrażenie, że też możecie dzielić się tym, co do Was będzie przychodzić. Możecie otrzymać, niektórzy przynajmniej z Was, jakieś dwie propozycje, z których każda będzie atrakcyjna i tak trochę nie będzie wiadomo, czy to, czy to. Więc dążenie do sukcesu, ale nie za wszelką cenę. Jakby tutaj potrzebujecie właśnie tego światła słonecznego po to, żeby w pełni ujrzeć to, z czym macie do czynienia i zważyć wszystkie za i przeciw. Może przez jakiś czas trzeba będzie tutaj mm, działać na dwa fronty, no ale to nie wszyscy tak będą mieli. Dwójki mówią o decyzjach, dwójka monet mówi też o pewnego rodzaju wysiłku. Trochę tak jakby ta osoba, która jest na tej karcie, żonglowała słońcem w dwóch wydaniach. Bardzo promienne, żółte są, tak jak słońce, te monety. I tak trochę jakbyście ważyli, czy to słońce jest lepsze od tego słońca. Więc no, jest to jakiś dylemat, to też trzeba przyznać, ale mam wrażenie, że kiedy skontaktujecie się właśnie z taką jasną wizją i z tym takim wyjaśnieniem sobie i zobaczeniem pozytywów, które jakby kryją się za jedną i za drugą kwestią, to decyzja będzie dużo łatwiejsza, podjęcie tej decyzji. No dobrze, to teraz zobaczymy tutaj to, co z przeszłości idzie, czyli arcykapłanka. Dalej mamy siódemkę buław i osiem buław. No, bardzo ciekawe to jest, ponieważ arcykapłanka jest związana z księżycem, jest związana też z żywiołem, który jest waszym żywiołem, czyli żywioł wody, i księżyc jest tutaj też wymowny. Powiedziałabym, że mamy połączenie właśnie tego, czego nie widać, tylko możemy to wyczuć. I jakieś decyzje tutaj też gdzieś w przeszłości podejmowane były intuicyjnie, I nie do końca wiadomo było, co z tego wyniknie, ponieważ ta intuicja nam podpowiada, a my wierzymy lub nie wierzymy temu, co czujemy. Kiedy słońce jest, to mamy tak tego króla słońca, to jest dynamika, to jest działanie, a arcykapłanka jest pasywna. I tutaj w teraźniejszości pojawia się też siódemka buław, która jest, która jest kartą takiego, takiej chęci utrzymania zwycięstwa. Odepchnięcia wszystkich tych, którzy próbują nam coś tutaj zabrać i udowodnienia, że jesteśmy najlepsi. E, czy to jest dobrze, czy źle? No, to różnie, zależy kto jakie ma ambicje, a w przyszłości tutaj sprawy nabierają szybszego, szybszego tempa. E, pieniądze będą się też liczyły w czerwcu. Kto więcej zapłaci, czy gdzie będziecie mogli odnaleźć jakąś taką finansową gratyfikację. Tam jakby będziecie być może szukać tego sukcesu, czy to będzie ten sukces, kiedy otrzymacie solidną zapłatę za wasze wysiłki, pracę, czy wszelkiego innego rodzaju rzeczy. Jakieś decyzje, te wcześniejsze, skrywane są też, mam wrażenie. One mogą mieć wpływ na to, co się będzie działo. I jakby też wskazanie, żebyście działali też nie tylko na zewnątrz i pokazywali światu wszystko to, co y, macie, tylko raczej też y, jakby troszeczkę bardziej potrzeba tutaj dyskrecji w podjęciu decyzji. Niekoniecznie musicie wszystkim zaraz wszystko powiedzieć i niekoniecznie musicie um, tłumaczyć cokolwiek. Coś tutaj będzie w komunikacji bardzo ekspresyjne, gwałtowne. E, trzeba będzie trafiać do celu, trzeba będzie e, odpowiadać na jakieś tam wezwania do dyskusji i tak dalej. Tych buław jest dużo i to słońce, jest dużo ognia, co powoduje, że można tutaj wyczuwać pewnego rodzaju wyczerpanie, stres niejaki. Że coś może tutaj mm, przychodzi, a wy możecie też odczuwać opór przed tym, co przychodzi. To taka jakby jeszcze y, druga myśl, która do mnie tutaj przyszła, że owszem, utrzymać stanowisko, czy utrzymać wcześniejszą decyzję na jakiś temat. Natomiast nie wiem, czy tak do końca to będzie. Jeszcze dołożę kartę, ale najpierw zobaczymy, co Wam sprzyja.
Siedem kielichów. Czyli to jest wasz żywioł, e, takiej wyobraźni, pracy z wyobraźnią, e, wizualizacja i jakby ogromne perspektywy, czyli możecie właściwie z wachlarza jakiegoś tutaj wybierać. Em, I gdzieś czujecie pod skórą, że to, co się dzieje, to jest taki, em, takie błogosławieństwo jakby w czerwcu, że to jest jakby wasz, zaczyna się ten miesiąc bliźniętami, ale potem jakby przechodzi w taki wasz czas. E, I mam wrażenie, że ta karta siedmiu kielichów, która w takim negatywnym kontekście, to jest takie trochę oderwanie od rzeczywistości, ale tutaj w, jeśli jest to pozytywny aspekt i to, co wam sprzyja, to raczej jest to wachlarz do wyboru. Intuicyjnie czujecie, że macie to. E, tutaj jest siódemka buław, tu jest siódemka kielichów. E, no, mogę tutaj wystąpić w każdej roli, e, tylko to ja zdecyduję, w jakiej roli wystąpię. I teraz kwestia jest właśnie być może zapłaty, ponieważ pokazaliście się jako e, osoba z dwoma monetami, czyli może tutaj chodzić o pieniądze i o wysokie zarobki. Może chodzić też um, o solidną zapłatę za to, co będziecie oferować, bo może właśnie ten wachlarz kwalifikacji jest duży i ogromny. Natomiast co Wam może przeszkadzać? Hmm. Tutaj jest mag i to może być tak, że nie, nie, znaczy tak, jest tutaj zestaw różnych um, elementów, czyli jest tu i moneta, i kielich, i miecz, i buława. I teraz mm, mogę zrobić pierwszy krok, mogę tutaj z czymś powalczyć, tylko właśnie możecie mieć tutaj kłopot zrobienia pierwszego kroku. Mm, tutaj naprzeciwko leży ta karta oporu, czy takiego mm, odpychania od siebie. M- mam wrażenie, że sukcesu. Że no chcę, ale może nie mogę. Że y, właściwie to wszystko mam, ale no ale właśnie może, może wybiorę, a może nie wybiorę. Może jeszcze będę zwlekać z decyzją. No jest tutaj pewnego rodzaju um, taka sytuacja, w której albo chcecie być numerem jeden e, również e, i tutaj ktoś Wam może stać na drodze, kto już jest numerem jeden i może porównywanie siebie z kimś, kto ma takie jakości i Wam się wydaje, że Wy tego nie macie. Wy to wszystko macie, tylko mam wrażenie, że to jest ukryte i nie pokazujecie. Niektórych rzeczy nie musicie. Natomiast nie musicie też się z nikim porównywać, bo nie w tym rzecz, nie o to chodzi. No zobaczymy tutaj jeszcze poradę.
Paź buław. Czyli to jest taki początek i takie rozpalenie, żeby zrobić właśnie coś, co może jest nietypowe, co jest może takie, czasami wydaje się dziecinne, ale spontaniczne, bo paź buław to jest taka iskra, kreatywność, to jest bawienie się ogniem w sposób tak inny niż to robią inni, bo tutaj tego ognia jest bardzo dużo, więc dlatego mówię też o tym ogniu, w związku z, że, z tym, że paź potrafi właściwie rozpalić wielkie ognisko i może go nie kontrolować, ale może też mieć taką zdolność, żeby ten wielki ogień, który rozpali, e, przyciągnie do tego jakieś inne osoby. Czy tutaj właśnie otwartość taka na zrobienie czegoś po nowemu, w zupełnie inny sposób, przywołanie do siebie pewnie innych też ludzi byłoby świetne, bo to jest taka zabawa, to co mówiłam, taka zabawa i poprzez zabawę czy uwolnienie się od stresu i od takich porównań z innymi, pokazanie siebie w pełni, bez ukrywania, ale nie zawsze musicie jakby pokazywać te obawy, to co powiedziałam wcześniej, że nie wszystko wszyscy muszą wiedzieć, natomiast pokazanie siebie jako osoby i swoich możliwości no jest chyba dobrym pomysłem, powiedziałabym. Tym bardziej jeśli chcecie osiągnąć sukces, jeśli chcecie lepiej zarabiać, czy dobrze zarabiać, czy w ogóle jakby podejmować może jakieś ważne decyzje, to też warto by było dorosnąć i warto by było jakby móc pokazać innym swoją dojrzałość i taki może brak gwałtowności, tylko jakby innowacje, nowoczesność, nowe spojrzenie na jakieś, jakieś um, rozwiązania, które są wprowadzane, bo mam wrażenie, że to dotyczyć może tutaj e, pracy czy kariery. Co jest tutaj rezultatem? Król buław. No i mamy tutaj e, właściwie tą dojrzałość, czyli dorośnijcie i to pozwoli Wam pokazać jakby wszystko, czym dysponujecie. I nie będziecie musieli tutaj porównywać się z nikim, tylko poczujecie, że jesteście właściwą osobą na właściwym stanowisku. Tudzież mm, może to też być tak, że będziecie chcieli eh, kogoś, jakiegoś towarzysza, bo tutaj mamy pazia, tutaj mamy króla. Eh, kogoś, kto doświadczył już czegoś takiego, jak brak doświadczenia, przerobił różne lekcje Typu muszę się bronić, a może nie muszę się bronić, może wystarczy być właśnie. Może wystarczy pokazywać siebie i swoją wrażliwość, i swoją dojrzałość. No i to wtedy będzie super, myślę, ponieważ będziecie czuli swoją własną moc i tutaj odblokuje się być może właśnie to, co jest zablokowane w formie maga, że będziecie mieli dostęp do wszystkich swoich talentów, możliwości. I sprawy mogą potoczyć się bardzo szybko, jeśli podejmiecie jakieś decyzje. Jeszcze właśnie potrzebuję kartę na tą dwójkę monet. No, decyzja będzie podjęta. I decyzja będzie takim właśnie pierwszym krokiem. Zobaczcie, buława, buława, buława. Tutaj w trakcie miesiąca jakby gdzieś będziecie się wyłaniać z ciemności, będziecie walczyć z różnymi oporami wewnętrznymi być może. Będziecie też ważyć różne kwestie, ale w końcu decyzja zostanie podjęta i tutaj zobaczycie jakby w pełni gdzieś tam pojawi się jakaś przestrzeń olśnienia i intuicja Wam bardzo dużo podpowie. Zobaczycie pełen wachlarz możliwości, które przed Wami nagle staną otworem. Jeszcze na tą ósemkę buław zobaczę. Dziesiątka kielichów. No jakby to jest szczęście i poczucie szczęścia i doświadczenie tego, czego szukacie, ponieważ to jest wasz żywioł, to jest kulminacja wody tutaj. Mamy manifestację tego wszystkiego, o czym wielu marzy, tak? Żeby tutaj doświadczyć takiej, takiej pełni szczęścia i tego przepływu tego szczęścia. A jeszcze na tą siódemkę buław chciałabym jedną kartę i na, tą, na te kielichy też. No tutaj los Wam pomoże z tym oporem. Coś tutaj się zmienia. Jeśli chodzi o los, to będą się działy takie sytuacje, gdzie będziecie nagle widzieć w pełni, w pełnym blasku możliwości i to, co się będzie przed Wami otwierało, zmieniało. Po prostu los przyprowadzi do Was wszystko to, czego na ten moment potrzebujecie, żebyście mogli podjąć właściwą decyzję. No i na tą siódemkę kielichów jeszcze, bo mówiłam, to zrobię. No i tutaj jakaś jest podróż, mam wrażenie, że takie całkowite uspokojenie. To jest w ogóle karta brama, więc Odnoszę wrażenie, że będziecie mieli szansę na całkowite wejście w taką harmonię. W waszej głowie nie będzie jakiegoś czarnowictwa, nie będzie jakiegoś um, widzenia przyszłości w ciemnych barwach. Niektórzy z was wręcz będą chcieli być może skorzystać z jakiejś oferty, która będzie związana z jakąś podróżą czy przeprowadzką. Tak to też może być. A teraz jeszcze karta wyroczni na zakończenie i podsumowanie dla wszystkich raków. Zaufaj swojej intuicji. No i to jest to, co jest mocno związane z przeszłością i z arcykapłanką. Ta karta idzie i ma wpływ właściwie ta intuicja na całe wasze życie. Pojawia się tutaj dziurka od klucza i, i ten, ten, ten szlak, ta ścieżka. I pamiętajcie, bo tutaj piszę, moje życie jest naprawdę prowadzone, czyli prowadzi mnie coś przez życie i to jest moja intuicja. I kiedy odczuwacie pewnego rodzaju mm, połączenie z tym, co gdzieś tam w duszy wam gra, to to jest to, ten cichy głosik, który prowadzi. No i to tyle ode mnie na dzisiaj. Życzę wam bardzo udanego miesiąca i wszystkiego dobrego na wasze późniejsze urodzinki. Do zobaczenia.